Marcin Matczak skomentował rzeczywistość w przestrzeni publicznej i stan polskiego państwa. W związku z brutalnym morderstwem prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza postanowił przekazać kilka słów, które są bardzo mocnym stanowiskiem. Wybitny prawnik twierdzi, że stać nas na Polskę jak Gdańsk z ostatnich słów prezydenta Adamowicza, a póki co, nasz kraj się rozpada. Marcin Matczak to polski radca prawny, doktor habilitowany i profesor nadzwyczajny na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Autorytet w dziedzinie prawa aktywnie komentuje to, co dzieje się w przestrzeni publicznej i bardzo krytycznie wypowiada się na temat obecnej ekipy rządzącej. Marcin Matczak o Adamowiczu. Marcin Matczak przekazał za pośrednictwem swojego bloga w serwisie Thefat, że zamordowanego prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza spotkał tylko raz w życiu. Na długo zapamiętał jednak tą rozmowę. Prezydenta Adamowicza spotkałem osobiście raz w życiu. Prawdą jest, że spotkany choć raz człowiek pozostawia w naszym życiu cząstkę siebie, i gdy umiera, umiera wraz z nim ta cząstka, uwypukla się ta chwila jedynego spotkania, twierdzi Marcin Matczak. Wybitny prawnik bardzo cenił sobie prezydenta Gdańska oraz jego wizję tego, czym miała być jego mała ojczyzna. Dla Marcina Matczaka powinien być to wzór dla całego kraju. Stać nas na więcej, stać nas na Polskę, która jest jak Gdańsk z ostatnich słów Pawła Adamowicza, jest szczodra, dzieli się dobrem, chce być krajem solidarności. Chce na prezydenta Rzeczypospolitej człowieka, który potrafi się uśmiechać szczerze, jak Paweł Adamowicz, przekazał. Marcin Matczak, rozpada nam się państwo. Diagnoza Marcina Matczaka na temat obecnego stanu państwa polskiego jest bardzo ostra.
Według autorytetu w dziedzinie prawa, rozpada nam się państwo oraz społeczeństwo. Nie ma co dużo pisać. Rozpada nam się państwo i rozpada nam się społeczeństwo. Obraz tego państwa i społeczeństwa każdy może sobie pooglądać w filmikach pani Pieli, które z lubością nadaje państwowa telewizja, ludzie z powykrzywionymi twarzami, wylewająca się z ekranu brzydota, prostactwo, oszustwo, zachłanność. Oto Polska właśnie według miłościwie nam panujących. A ja nie chcę takiej Polski. Marcin Matczak odniósł się w ten sposób do paskudnego, antysemickiego filmu, który został wyemitowany w telewizji polskiej. Produkcja autorstwa Barbary Pieli bez żadnych hamulców zaatakowała wtedy Jurka Owsiaka oraz Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.